Ponieważ list do Hebrajczyków jest listem, można powiedzieć tak, najbardziej mocnym, jeśli chodzi o sprawy wiary, o sprawy tego, kim jest Jezus Chrystus, czego Bóg od nas oczekuje i co nam może grozić za pewne rzeczy w naszym życiu, co nam może też służyć w życiu, jeśli chodzimy z Bogiem. Są pewne listy, które są bardzo pełne miłości i ciepła, a są takie listy, które są pouczające, są listy w Nowym Testamencie, które służą budowaniu Kościoła i prowadzenia kościołów, tak zwane listy pasterskie. List do Hebrajczyków jest listem właśnie takim najmocniejszym z nich wszystkich, ukazującym to, kim jest Jezus, uświadamiającym nas, że Jezus jest większy od aniołów, że Jezus jest większy od Mojżesza, a co czasem nam się wydawało może oczywiste, bo my o tym wiemy, prawda, ale w tamtych czasach ludzie nie wiedzieli. No i w każdym bądź razie, że Jezus jest tym, który będzie sądził żywych i umarłych. Dzisiaj chciałem się zatrzymać na trzecim rozdziale, 12 szczególnie wersecie. Baczcie, bracia, żeby nie było czasem w kimś z was złego, niewierzącego serca, które by odpadło od Boga żywego. Ciekawe. Ciekawe po pierwsze, że jest tu użyte słowo bracia. Baczcie, bracia, żeby nie było czasem w kimś z was złego, niewierzącego serca, które by odpadło od Boga żywego. Kochani, czy może w kościele być ktoś, kto jest niewierzący? Może? Może. Oczywiście. W szczególności w stosunku do Żydów, Żydzi używali w stosunku do siebie takiego określenia bracia, bez względu na to, czy ktoś był wierzący, czy nie. To jest zwyczaj żydowski, tak. U Polaków też jest taki zwyczaj, prawda, że mężczyźni mówią do siebie bracie, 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 chociaż nie są braćmi w żadnym calu, prawda? No więc mogą być ludzie niewierzący. Zaczęliśmy nowy rok, żeby zadeklarować się w nowym roku, żeby pomyśleć o tym, jak mój stary rok wyglądał z Panem i jak nowy będzie wyglądał z Panem. Jeżeli chcielibyście zadeklarować się jeszcze, pisząc takie listy, jak w zeszłym roku żeśmy pisali, które będą wam posłane, to potem otrzymacie koperty i napiszecie swoje dedykacje dla Pana, bo nie wszyscy jeszcze to uczynili, kto nie uczynił, będzie wam to za pół roku przesłane i będziecie mogli sami sprawdzić, że się dotrzymali słowa. Prawda? I też prośby do Pana i będziecie mogli sprawdzić, czy one zostały wypełnione przez Pana, kiedy byliście mu wierni. A więc baczcie, żeby nie było czasem w kimś z was złego, niewierzącego serca, które by odpadło od Boga żywego. Ale napominajcie jednych drugich każdego dnia, dopóki trwa to, co się nazywa dzisiaj, aby nikt z was nie odpadł w zatwardziałość przez oszustwo grzechu. Grzech nas bardzo często oszukuje Nasza natura nas bardzo często również oszukuje. Mówi, no nie martw się, masz w końcu orędownika, masz kogoś, kto ci ten grzech będzie wybaczał. Rzeczywiście tak jest, że wybacza. I jeszcze zdążę, prawda, Panu ten grzech oddać i zdążę się z niego oczyścić. Czasem może być tak, że nie zdążysz. Czasem możesz popełnić grzech, co do którego nie będziesz świadomy, że popełniłeś grzech, który jest grzechem śmiertelnym. Jeśli taki grzech popełnisz, to będzie znaczyło, że tak naprawdę nigdy nie byłeś nawrócony, nie byłaś nawrócona, prawda? O tym jeszcze będziemy mówić później. Jest taki grzech, prawda, który jest grzechem śmiertelnym, to jest jedyny grzech, to jest bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu. Człowiek nawrócony tego nie uczyni. Ale baczcie, bracia i siostry, żeby nie było wśród was niewierzącego serca, zatwardziałego serca, aby nie popadło w zatwardziałość przez oszustwo grzechu. Czasem grzech jest taki delikatny, jest taki miły, jest taki malutki nam się wydaje, że w ogóle nam się nie wydaje grzechem. I nas oszukuje. Prawda? Oszukuje nas i nas zwodzi. Na przykład oglądamy filmy i często widzimy na tych filmach PG-13, czyli od lat 13. I sobie myślimy, no co tam w tym filmie może być złego, prawda? I oglądamy sobie taki film i nic nas nie oskarża to, że chłopak z dziewczyną idą do łóżka, no bo nie pokazali nic. Nie pokazano nagości, prawda? Nie pokazano żadnego aktu, ale sam fakt, że dziewczyna bierze chłopaka za rękę i są nieletni, prawda? I czy obojętnie, czy są nieletni, czy letni, idą do łóżka, sprawia w naszym umyśle, w naszym sercu od razu pewien obraz, który nam jest znany i co do którego nie mamy żadnych wątpliwości, prawda? Więc widzimy coś niemoralnego, chociaż w niemoralny sposób pokazany. I myślimy sobie, o, nic wielkiego. Często nie jesteśmy w stanie tego kontrolować. Oczywiście jesteśmy w kinie, oglądamy film z dziećmi, prawda, i coś się takiego dzieje. Jak coś się takiego zbliża od razu, moje dzieci są tak nauczone, że spuszczają głowę w dół, a Marysia wyłącza telewizor. Albo wyłącza wideo i przesuwa, prawda, tam kilka, 10, 13 sekund do przodu i puszcza dalej. I nam się wydaje, że to nie jest grzech, bo nic się wielkiego nie stało. Inny przykład, ktoś, prawda, opowiada o jakichś niemoralnych rzeczach, a my tego słuchamy i na to nie reagujemy. I nas to jeszcze cieszy, śmiejemy się z tego. To jest pusta mowa, która jest również grzechem. Dużo można by takich mnożyć przykładów. Oczywiście my nie jesteśmy w stanie wszystkiego kontrolować. Dlatego też ktoś pomyślał i się skusił do tego i zadał sobie trud, żeby policzyć, ile razy grzeszymy myślami dziennie i wyszło około 2000 razy. Nie wiem, jak to robił. <laughs> Musiał chyba sam na sobie tego doświadczać i stawiać sobie kreski, a potem pod koniec dnia je policzyć. I zdajemy sobie z tego sprawę. Grzech nas bardzo oszukuje.
I nie ma wyjątków z nas takiego, który by się mógł temu oprzeć, który mógłby się z tego po prostu w jakiś sposób oddzielić i odizolować. Nie jesteśmy w stanie. Nie jesteśmy w stanie, dlatego musimy być czujni, póki trwa dzisiaj. Jeszcze o tym dzisiaj będziemy mówić. Staliśmy się bowiem współuczestnikami Chrystusa, jeśli tylko aż do końca zachowamy niewzruszenie ufność, jaką mieliśmy na początku. Proszę, ufność, jaką mieliśmy na początku. Czy masz taką samą ufność do Jezusa, jaką miałeś na początku? Dzisiaj dostałem list z Polski, Marysia też dostała od pewnej naszej siostry. Jak będziemy mieli, powiedzmy, pozwolenie na to, żeby o tym powiedzieć kto i dać to jako świadectwo, bo chciałbym to zrobić, to wam to przeczytam. I siostry, która upadła, która jest w Polsce bardzo w tej chwili słaba duchowo i nad tym boleje. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że właśnie nie ma może tej niewzruszonej ufności, jaką miało się na początku. Często człowiek przez to, że grzeszy, ma pewnego rodzaju sposób myślenia, że och, Bóg mnie od tego nie uchronił, a przecież mógłby mnie uchronić. I brak mi zaufania zaczyna być do tego, co Bóg czyni w moim życiu. Czy masz taką samą ufność, jak było miałeś na początku? Bóg nawet więcej od nas wymaga. Bóg nawet wymaga tego, abyśmy nie wspominali rzeczy stare, złe i grzeszne, prawda, żebyśmy tym nie żyli, żebyśmy o tym nie rozmyślamy, bo to jest właśnie to jest grzech. To jest brak zaufania Bogu w to, że Bóg nam wybaczył to, co było przeszłe. Rozumiemy? Dlatego powiedział, nie patrz do tyłu, idź do przodu, tak jak rolnik, prawda, przy pługu stojący nie obraca się do tyłu, tylko idzie do przodu i orze. Gdy się powiada dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych. Dzisiaj, to dzisiaj. To nie jest tylko powiedziane do ludzi, którzy nie są wierzący, jak my często używamy tego wersetu, tego określenia, mówimy dzisiaj, jeśli głos Boga usłyszysz, głos Jego usłyszysz, nie zatwardzaj serca swego, bo jutro nie należy do ciebie, jest taki, prawda, jeszcze werset. Ale dzisiaj jest dla każdego z nas również istotne, dlatego że dzisiaj my, będąc wierzącymi, możemy również zatwardzić nasze serca. To jest dla wszystkich werset. To nie jest tylko dla tych, którzy nie wierzą i mają dzisiaj przyjść do Jezusa, ale to jest dla tych, którzy wierzą i dzisiaj mają się zastanowić nad tym, czy czasem ich serce się nie zatwardza, czy czasem nie zatwardza się w ten sposób, że staje się nieczułe na głos Boży, że staje się nieczułe na grzech. Dzisiaj, kiedy stajemy u progu nowego roku, powinniśmy się nad tym zastanowić, to sobie przemyśleć. List do Tesaloniczan, pierwszy list do Tesaloniczan 5, 11, 25 mówi nam takie słowa. Dlatego napominajcie się nawzajem i budujcie jeden drugiego, co też czynicie pięknie. A prosimy was, bracia, abyście darzyli uznaniem tych, którzy pracują wśród was, są przełożonymi waszymi w Panu i napominają was.
Szanujcie ich i miłujcie jak najgoręcej dla ich pracy, zachowujcie pokój między sobą. Wzywamy was też, bracia, napominajcie niesfornych, pocieszajcie bojaźliwych. Och, jakie to jest niepopularne wśród ludzi w kościołach, prawda? Ludzie mówią, nie oskarżaj, ludzie mówią, nie osądzaj. Słowo Boże nam cały czas przypomina, że mamy się osądzać, że mamy się napominać, że mamy się też oczywiście pocieszać i budować, ale najpierw musimy zacząć od napominania. Napominanie jest bardzo budujące w kościele, ale ludzie się obrażają. Mówią, o, ten nie ma miłości, o, ta nie ma miłości. Ale w kościele właśnie na tym polega miłość. Bo jeżeli nie zostaniesz upomniony, nie zostaniesz upomniana, to w końcu grzech tobą zawładnie, prawda, i cię oszuka, i osłabniesz, i zatwardzi się twoje serce. Dalej mówi ten list do Tesaloniczan. Baczcie, ażeby nikt nikomu złem za złe nie oddawał, ale starajcie się czynić dobrze sobie nawzajem i wszystkim. Zawsze się radujcie. Zawsze się radujcie. Jest to słowo, które bardzo często powtarzam ludziom, bo ludziom potrzeba tego, żeby wiedzieli, że mają się radować, dlatego że często są bardzo zatroskani. Oczywiście można być zasmuconym na chwilę. Jesteśmy ludźmi i przeżywamy różne rzeczy, ale to chodzi o inną radość. Radujcie się, to znaczy radujcie się w Panu, prawda? Radujmy się zawsze, mimo że doświadczenia przechodzimy, mówi Pan nam, że przechodzicie doświadczenia różne, to radujcie się w Panu. Bo to, że my przechodzimy, my z tego powodu jest zasmuceni, ale mamy inną radość, która powinna nas pocieszyć, żeby tym się tak nie przejmować. Mamy radość w Panu. A w końcu wszystko złe się obraca ku dobremu w życiu chrześcijanina. Także musimy na to patrzeć zawsze z perspektywy przyszłości. A więc radujcie się zawsze, bez przystanku się módlcie. Modlitwa to jest, wiecie, nie muszę was uczyć, prawda, wiecie, to jest relacja z Bogiem, myśl, rozmowa z Bogiem, to nie jest modlenie się z wierszykami, prawda, jadę samochodem, wszystko cokolwiek robię w życiu, nic mi nie przeszkadza do tego, żeby mieć kontakt i relację z moim Bogiem. I to jest właśnie modlitwa. Dlatego mówi, módlcie się bez przystanku. Za wszystko dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. To nie jest opcja. To nie jest wybór. To jest wola Boża. To jest wola. A dla nas wola Boża jest czym? Jest rozkazem. Prawda? Od Pana. Bo ten rozkaz zawsze jest dla nas dobry. I dalej czytamy. Ducha nie gaście, nie gaście, nie zagasić tlącego się knota, bo z tego zawsze może jeszcze ogień wyjść, więc w kimkolwiek jeszcze jest chociaż iskra nadziei, iskra ognia, to nie gasić, tylko rozpalać. Rozpalać, zachęcać się nawzajem, dzwonić do siebie, kochani, rozmawiać o swoich sprawach, mówić sobie nawzajem, zwierzać się, grzechy sobie zwierzać, te grzechy wyznawać sobie, żeby się nawzajem pocieszać, żeby sobie nawzajem pomagać, żeby dawać sobie porady, oczywiście ze Słowem Bożym w ręku, według woli Bożej. To jest życie chrześcijańskie.
W takim życiu chrześcijańskim nigdy cię grzech nie oszuka i nie upadniesz i nie zatwardzi się twoje serce. Proroctw nie lekceważcie, ale też nie bądźcie zbyt naiwni. Tu od siebie dodaję. Tego w Piśmie Świętym nie ma. <laughs> Bo dzisiaj jest czasem zbyt wiele proroków. Musimy rozróżniać duchy, prawda? Duchy czyste od duchów nieczystych. Wszystkiego doświadczajcie, co dobre, tego się trzymajcie. Czyli tego wszystkiego, co było powiedziane, się trzymajcie. Od wszelkiego rodzaju zła z dala się trzymajcie. Często nietrzymanie się od zła i pozwalanie mieć złu wpływ na nasze życie jest również grzechem. I nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, że to jest grzech, ale coś się dzieje w naszym sercu. Zaczynamy ostygać, zaczynamy wpadać w depresję, w stresy i zastanawiamy się nad tym, co jest tego przyczyną, co jest tego powodem. A to właśnie może być to, że pozwalamy złu, żeby do nas docierało. Chrześcijanin powinien uciekać od każdego zła. Chrześcijanin nie powinien mieć nic wspólnego z żadnym złem. Jeśli jest towarzystwo, które jest złe, Święte Pismo mówi, a Jezus mówi, nie siadajcie z takimi nawet. Prawda? Jeżeli ktoś cię wciąga w coś złego, staraj się uciec od tego. Nie dawaj się wciągać w puste rozmowy, w niemoralne rozmowy, ale tylko w to, co buduje. A sam Bóg pokoju niechaj was w zupełności poświęci, a cały duch wasz i dusza i ciało niech będą zachowane bez nagany na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest ten, który was powołuje. On też tego dokona. Bracia, módlcie się za nas, czyli módlcie się za mnie, a ja za was i za nas wszystkich po kolei. Gdy wtedy obietnica, to czytamy pierwszy werset 4 rozdziału, przeskoczyłem specjalnie, żeby być tutaj w tym samym temacie. Popatrzcie, co tu jest napisane. Wracamy do listów do Hebrajczyków oczywiście. Gdy wtedy obietnica wejścia do odpocznienia Jego jest jeszcze ważna, miejmy się na baczności, aby się nie okazało, że ktoś z was pozostał w tyle. Tutaj jest napisane, aby nie odpadł. Tutaj jest napisane, żeby nie pozostał w tyle. Jeszcze dojdziemy i do innych ostrzeżeń, kiedy będziemy list do Hebrajczyków rozważać. Przychodźcie do mnie w środę, to będziecie na pewno bardzo tym ubłogosławieni. Staliśmy się bowiem współuczestnikami Chrystusa, jeśli tylko do końca zachowamy niewzruszenie ufność, jaką mieliśmy na początku. Hebrajczyków 6:11 czytamy: pragniemy zaś, aby każdy z was okazał tą samą gorliwość dla zachowania pełni nadziei aż do końca. Dla poszczególnego człowieka powiedziałem dzisiaj, że wrócimy do tego dzisiaj, że będziemy mówić o tym dzisiaj. Dzisiaj, jeśli głos Jego słyszysz, nie zatwardzaj serca swego. Cały czas mówimy o tym niebezpieczeństwo zatwardzenia serca. A więc to z dzisiaj znaczy, gdy twoje życie jeszcze trwa. Tak długo, dopóki żyjesz, to jest to dzisiaj. I dlatego Autor tego listu do Hebrajczyków powiada, jeśli macie jeszcze możliwość, wykażcie się wobec Boga należnym posłuszeństwem. To ja parafrazuję oczywiście słowo. Uczyńmy to, zanim skończą się wasze dni. Stwierdzenie to zawiera wielkie ostrzeżenia. Po pierwsze, Bóg coś oferuje ludziom. Tak jak oferował On Izraelitom błogosławieństwa ziemi obiecanej, tak obecnie wszystkim ludziom oferuje On błogosławieństwa życia przekraczającego doczesne życie ludzkie. To jest pierwsza obietnica. Warto, warto być Bogu wiernym, aby ta obietnica się na nas spełniła, prawda? Drugie, aby otrzymać Boże błogosławieństwa, należy spełniać dwa warunki. Po pierwsze, konieczna jest ufność. Ufność Bogu. Jeśli ta ufność nam osłabnie, to czytaliśmy w trzecim rozdziale, to będziemy mieli problem. Musimy wierzyć w prawdziwość tego, co Bóg powiedział. Musimy dobrowolnie związać swoje życie z Jego obietnicami. Nie możemy czasem myśleć tylko w ten sposób, że o te obietnice może mnie dotyczą. Może ja nie jestem warty tego. Może ja jestem gorszy od innych. Może nie jestem dość uświęcony. Może nie jestem dość wytrwały i wierzący. Nie, nie, nie. Ta obietnica jest do każdego wierzącego. I dla takiego wierzącego, i dla takiego wierzącego. Dla tego mniejszego, malutkiego, który dopiero zaczyna, i tego najbardziej świętego, chociaż tak naprawdę jeszcze takiego nie ma, którego moglibyśmy ocenić jako najbardziej święty, dlatego że dopiero wtedy będziemy mogli to ocenić, kiedy będziemy w niebie, kto naprawdę jakim życiem żył, dlatego że wszystko zostanie obnażone. Prawda? Ktoś może udawać święte życie teraz na ziemi, a tam się okaże, że będzie czyścił dziadkowi buty. Prawda? Nie wiemy. To jest konieczna jest ufność. Drugie, konieczne jest posłuszeństwo. Bóg wymaga przede wszystkim posłuszeństwa. Wierność Bogu i ufność Bogu polega na tym, że ja jestem Mu posłuszny bez względu na to, czy mi się to podoba, czy nie, czy ja to rozumiem, czy nie rozumiem. Czy wydaje mi się, że to się obróci na dobre przeciwko mnie, czy na złe. Jestem Mu posłuszny. Jak jestem Mu posłuszny, to na pewno będzie to dobre dla mnie. Chociaż na samym początku może się wydawać inaczej. Z pewnością wielu z was przeżywało w życiu takie okoliczności, w których wydawało się, że to już koniec, prawda? Że to już koniec. Ale zawierzyło Bogu i Bóg z tego wyciągnął. Ja mam taki bardzo spektakularny przykład, siebie chcę dać jako pewien przykład mocy Bożej i tego, co Bóg czyni człowiekowi, który mu ufa. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Marysia wczoraj chodząc na spacerze spotkała jednego z naszych sąsiadów, Polaka, który bardzo ciężki, przeszedł bardzo ciężko raka nerki i bierze teraz, jest po chemoterapii i po naświetlaniach. Rak mu się przerzucił już i jak rozmawiałem z innym sąsiadem, z jego kolegą, powiedział, że jest sprawa bardzo ciężka. Ale ten sam człowiek wiele razy słyszał od nas Ewangelię.
Jego cała rodzina słyszała i byli bardzo ironiczni. Kiedy Marysia powiedziała wczoraj jego żonie, że będziemy się modlić o pani męża, ona powiedziała, my się też modlimy. Ale powiedziała to z taką, wiecie, z taką ironią. My się też modlimy. Gdybym ja był na tym miejscu, ja bym zapytał się od razu, przepraszam, ale czy jest pani pewna, że Bóg słyszy wasze modlitwy? Z pewnością by była bardzo niezadowolona z tego, wiem, ale ludzie nie chcą czasem znać prawdy i od razu się jeżą, prawda? I dlaczego ja mówię tu, że ja jestem przykładem tego? Dlatego, że ja też miałem raka nerki i miałem raka złośliwego. Pamiętacie, prawda? 8 lat temu. Ale wierzyłem w to i cała moja rodzina wierzyła i Kościół wierzył i wszyscy się modlili. I nie miałem chemoterapii ani naświetlań i raka nie mam. W podobnej sytuacji jest ten człowiek. Ten człowiek jest umierający, ale nie chce przyjść do Jezusa, nie chce zawierzyć Jezusowi. Nie chcą dlatego, że są bardzo religijni i uważają, że jeśli ktoś mówi o Jezusie, to musi być na pewno jakaś sekta. Do mnie dzwoniła słuchaczka w radiu w środę, byliśmy na 14:90 w nocy, wiecie, tam mamy czasem jak mamy trochę jeszcze siły po tym środowym spotkaniu, to idziemy tam. I zadzwoniła słuchaczka do mnie, bardzo zresztą miło ze mną rozmawiała, słuchała bardzo dużo, ale pierwsze jej pytanie, jakie było, to dlaczego nie mówicie o Marii? Ja mówię, przepraszam bardzo, ale nie rozumiem pani pytania. Ja mówię o tym, co jest przygotowanym moim tematem. Po pierwsze, ale mówimy, ja mówię, mówimy to wszystko, co jest napisane w Piśmie Świętym o Marii i wyłożyłem jej to wszystko. Słuchała, słuchała, ale nie mogła zrozumieć, dlaczego nie mówimy o Marii. Ja mówię, proszę panią, bo Jezus jest Bogiem, Jezus za nas zapłacił, Jezus jest Zbawicielem i do Jezusa trzeba i całe chrześcijaństwo to jest o Jezusie i to o Jezusa chodzi w tym wszystkim. Dała sobie coś niecoś powiedzieć, oczywiście, jak powiedziałem, była bardzo miła, co mnie zaskoczyło, ale to pytanie, widzicie, świadczy o tym, że ludzie nie ufają Bogu, że Bóg jest nieistotny dla nich. Tylko jakiś obyczaj, jakaś religia, jakieś wymysły ludzkie, jakieś tradycje, ale Boga w tym nie widzą. To tak jakby chciała powiedzieć, dlaczego Pan tyle mówi o Bogu, dlaczego Pan mówi tyle o Jezusie? To jest nienormalne, prawda? Widzimy to na co dzień, prawda? Widzimy to na co dzień, jak ludzie reagują. Jak są prześladowani nasi bracia i siostry, kiedy w rodzinach w Polsce, kiedy wracają, prawda, i potem słyszą, że przynoszą hańbę całej rodzinie. Hańbę całej rodzinie. Dlatego, że przyszli do Jezusa. Cała rodzina idzie za szatanem, ale oni przynieśli hańbę, bo poszli za Jezusem. A gdyby poszli za Mahometem, to by nie przynieśli hańby. Gdyby poszli za Buddą, to by nie przynieśli hańby. Gdyby poszli za Hare Krishna, to cała rodzina by się zainteresowała nim, pytała, no jak tam było? Mieliśmy taki przykład. Graliśmy kiedyś z grupą Odnowa na festiwalu takim wielkim tutaj rockowym w Chicago na zewnątrz. Naprawdę wielka scena, dziesiątki tysięcy wat, wiecie, tego, no, mocy głośników.
I za nami miała śpiewać grupa Hare Krishna, więc wyszli na scenę, wystawili te swoje tam bałwany po obu stronach, tego swojego Boga, kobietę z trąbą słonia i tak dalej, prawda? No i ja przyszedłem do nich, poprosiłem ich, żeby to zakryli czymkolwiek, bo my nie możemy wystąpić w takim towarzystwie, bo oni sobie to przygotowywali na występ po nas, ale przed całym koncertem sobie to przygotowali. Więc byli bardzo uprzejmi, bardzo mili, bardzo grzeczni, przynieśli wielkie szmaty i zakryli to. Ale co chcę wam powiedzieć? Tam były takie stoiska, prawda, myśmy mieli też swoje stoisko, mieliśmy swoje materiały, mieliśmy Biblię, książki, prawda, płyty i tak dalej, i tak dalej. A oni mieli dwa swoje namioty i tam stało kilku gości, prawda, łysych w tych swoich tam szatach, prawda, i stali cały czas, stali cały czas i tam coś prawda? I wiecie co? Przy naszym stoisku była osoba jedna, a do tamtych stoisk i namiotów się nie można było dopchać. Dlatego, że myśmy mówili o Jezusie. Nikogo by to nie dziwiło, gdyby raptem ludzie zaczęli się nawracać na hinduizm. To było ciekawe. Wielu takich jest w Polsce, prawda, którzy jest wielu, wielu jest tych Hindusów w wierze. No więc to jest obraz tego, co się dzieje, kiedy człowiek nie ma zaufania Bogu, kiedy nie wie, że dzisiaj jest jeszcze czas, że ma czas, żeby się nawrócić, a potem jak się nawróci, że musi na to dzisiaj zwracać uwagę, żeby nie zatwardzić swego serca. Konieczna jest ufność, powiedziałem, konieczne jest posłuszeństwo. Bóg, o ile możemy tak powiedzieć, jest specjalistą w dziedzinie życia i dlatego nasze prawdziwe szczęście zależy od posłuszeństwa Jego Słowu. Trzecie, propozycja Boża posiada jednak pewne ograniczenie. Tym ograniczeniem jest, jak myślicie, co? Co jest ograniczeniem dla nas wszystkich propozycji Bożej? Czy ona jest dla nas ograniczona, czy nie? Jak myślicie? Co jest ograniczeniem propozycji Bożej dla nas? Nasze życie. Czas naszego życia jest tym ograniczeniem. Nasze życie się skończy, już nie mamy nic do powiedzenia, nic do zrobienia. Ludzie myślą, że po śmierci można sobie coś zrobić. To jest właśnie błąd, dlatego ludzie muszą widzieć, że dzisiaj, kiedy żyjesz. Tym ograniczeniem jest krótkotrwałość naszego życia. Właściwie nie wiemy, kiedy się ono skończy. Nie wiemy. Dzisiaj jest piękna pogoda, zimowa, a w tą piękną pogodę śnieżną, lubimy taką pogodę, prawda, coś się może walnąć, zaraz wyjdziesz z kościoła i nawet nie będziesz wiedział, nie będziesz wiedziała, że to jest już twój koniec. I nie zdążysz nic zrobić. Dobrze, że jesteście tutaj wszyscy ci, którzy zdążyli zrobić. Ja mamy znajomą, która niedawno przeszła przez wielką katastrofę samochodową, której Marysia wcześniej świadczyła o Jezusie. Świadczyła o Jezusie, świadczyła i kobieta odrzucała. Po przeżyciu tego wypadku, cudownym sposobem, można powiedzieć, już inaczej rozmawiała z Marią.
Inaczej, z Marysią powiem. Inaczej rozmawiała. I wiecie, co ciekawego powiedziała? Bo Marysia ciągle mówiła, że wiesz, że nawet w ostatniej chwili życia, jak coś ci się stanie, będziesz miała świadomość, w ostatniej sekundzie życia zawołaj do Jezusa. Zawołaj, nie zapomnij zawołać. Wiecie, co ona powiedziała? Ja nie miałem żadnej szansy zawołać. Ja nawet nie wiedziałem, co się ze mną stało, ja tylko myślałem o tym, że ginę. Nie miałem czasu pomyśleć szansy o Bogu w ogóle, w ogóle, w ogóle, absolutnie, zero. Ja miałem świadectwo takiego człowieka, który umierał tak samo, który mówił, żadnej szansy nie miałem. Ja myślałem o sobie tylko, że już umieram i strach mnie cały czas ogarnął. Patrzyłem, czy w tym tunelu będzie jeszcze ciemniej niż było. Nie ma takiej szansy. Dzisiaj, dzień, w którym żyjesz, czas, który mamy w życiu jest bardzo krótki. Żeby przyjąć wiarą Jezusa i żeby trwać w Jezusie, i żeby trwać i nie dać się grzechowi omotać i nie upaść, być mocnym i przede wszystkim wierzyć Panu. Boża propozycja musi być przyjęta dzisiaj. Oto największa propozycja Boża, ale jedynie doskonała ufność i pełne posłuszeństwo i to okazane dzisiaj są warunkiem jej otrzymania. Inaczej może być już za późno. Gdy tedy obietnica wejścia do odpocznienia Jego jest jeszcze ważna, miejmy się na baczności, aby się nie okazało, że ktoś z was pozostał w tyle. To jest właśnie pierwszy werset 4 rozdziału listu do Hebrajczyków. I nam bowiem była zwiastowana dobra nowina, jak i tamtym, lecz tamtym słowo usłyszane nie przydało się na nic, gdyż nie zostało powiązane z wiarą tych, którzy je słyszeli. O tamtych tu jest mowa o historycznych czasach, kiedy to, prawda, Mojżesz wyprowadzał swój naród z niewoli egipskiej i tamci słyszeli, a mimo wszystko pozostali na pustyni martwi, nie doszli do ziemi obiecanej, ponieważ nie zawierzyli Bogu. Niektórzy widzieli tą ziemię, Mojżesz też widział, ale nie doszli. Nie wszyscy pomarli z tego pokolenia, które miało dojść. Niektórzy żyli jeszcze i tak nie doszli. Pozostali na tej ziemi starej i tam pomarli. Kiedy nowsze pokolenie, młodsze ich dzieci przekroczyły tą barierę niemożliwości i przedostały się do ziemi obiecanej z Jozuem. Pamiętacie tę historię? Tu jest nawiązanie do tego. Albowiem do odpocznienia wchodzimy my, którzy uwierzyliśmy zgodnie z tym, jak powiedział. Jak przysiągłem w gniewie moim, nie wejdą do odpocznienia mego, chociaż dzieła jego od założenia świata były dokonane. W gniewie Bóg może powiedzieć, nie wejdziesz do odpocznienia mego. Tak jak powiedział tamtym, w gniewie, nie wejdziecie do odpocznienia mego. Bóg się bardzo potrafi gniewać.
Co nas ratuje przed gniewem Bożym? Co nas ratuje przed gniewem Bożym? Zbawienie, prawda? Czym jest zbawienie? No każdy powie, taki mądry jestem, no zbawienie to życie wieczne. <laughs> O nie, nie, słowo zbawienie znaczy coś, prawda? Że jesteśmy zbawieni od gniewu Bożego. Od gniewu Bożego jesteśmy zbawieni. To znaczenie ma słowo zbawienie. I dopiero wtedy, kiedy jesteśmy zbawieni od gniewu Bożego, mamy prawo wejść do Jego odpocznienia. Mamy prawo wejść do Królestwa Niebieskiego. Mam nadzieję, że wszyscy, jak tutaj siedzimy, tam się spotkamy, nikogo tam nie zabraknie. Ale chciałbym, żebyśmy mieszkali na tym samym poziomie, żebyśmy pracowali na tym samym poziomie, żebyśmy te same dzieła robili dla Pana. Żebyśmy byli na tym samym poziomie, ale nie na tym poziomie najniższym, tylko na tym przynajmniej średnio wyższym. Poprzeczka jest bardzo wysoka. Poprzeczka jest bardzo wysoka, dlatego Jezus powiedział, niewielu dojdzie, niewielu dojdzie. Popatrzcie, jak niewielu. Cieszycie się, że jesteście wśród niewielu? Ja się bardzo cieszę. I Bóg się cieszy i kocha was, ja was też kocham. I tym optymistycznym akcentem właśnie chcę zakończyć dzisiejsze <laughs> przemówienie. Że jesteście kochani. Ja was kocham bardzo. Nie wiecie nawet, bez was to bym nie mógł żyć. Chrystus za was umarł, za nas wszystkich umarł. Chrystus, pomódlmy się. Panie, dziękujemy Ci za te słowa i napomnienia, i pociechy, Panie, i za słowa otuchy. Dziękujemy Ci za wszystkich nas tu obecnych, Panie. Dziękujemy Ci za to, że jesteśmy jedną rodziną, że czujemy to, że jesteśmy jedną rodziną, że się wzmacniamy nawzajem, wspieramy się nawzajem, Panie. Nauczamy, pouczamy, doświadczamy, pocieszamy się nawzajem. To Ty nas tego nauczyłeś, Panie. To nie my sami. Kim byśmy byli, Panie, bez Ciebie? Cóż w nas dobrego jest? To wszystko, co w nas dobre jest, to tylko to, kim Ty jesteś, Panie. To tylko Ty, który jesteś w nas, jesteś dobry. Dziękujemy Ci za to. W imię Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.